11 dzień października 2025, Maciej Szcześniewski, witam Państwa bardzo serdecznie. O godzinie 11 tego dnia miało miejsce spotkanie 11 kolejki 5. Ligi Małopolskiej Grupy Zachodniej. Orzeł Myślenice podejmował Brzezinę Osiek. Skrót realizowany w ramach usługi Futmal Premium. Serdecznie polecam zapoznać się z ofertą. Oba zespoły w środku ligowej stawki, ale bardziej z tendencją do walki o utrzymanie. Oba kluby dzieliły 2 punkty przed tym meczem. Orzeł w następującym zestawieniu: Matoga w bramce, dalej Górka, Depta, Kiełbus, Mistarz, Moskal, Rusek, Buraczek, Krylow, Gromala i Zając w wyjściowej jedenastce, natomiast Brzezina, Kobylański w bramce, dalej Majcherek, Maziarz, Bernaś, Szewczyk, Oczkowski, Wilczak, Merta, Drabik, Kuźma i Czapla. Do dyspozycji Łukasza Szczepaniaka. Trenerem gospodarzy oczywiście Kamil Ostrowski miał do dyspozycji Świerczyńskiego, Bruzdę, Biele, Gładysza, Ciślika, Wąsowicza, Bruzdę, Flagę i Góreckiego na ławce rezerwowych. Z kolei na ławce rezerwowych gości Błazenek, Zajazd, Dubiel, Rogala, Wójtowicz, Gros, Ściera i Sękowski do dyspozycji trenera Szczepaniaka. Sędziował ten mecz Bartłomiej Górecki z Nowego Sącza. No i zobaczmy, jak oba zespoły Beniaminkowie tego sezonu się spisywały tego dnia. Rozpoczęło się to wszystko od strzału lewą nogą Krzysztofa Zająca. Orłowcy oczywiście na zielono, no i rozpoczęli gospodarze od serii rzutów rożnych, co w sumie jest taką tendencją widoczną w spotkaniach u siebie, że Orzeł zawsze zaczyna mocno, wysoko, z dużym impetem, jeśli chodzi o poczynania ofensywne. Tutaj oczywiście kolejna próba Krzysztofa Zająca, który no jak zwykle nadawał ton wydarzeniom, jeśli chodzi o szesnastkę przeciwnika. Kolejna sytuacja, oczywiście spotkanie toczone w bardzo deszczowych warunkach. W ogóle też kilka dni przed meczem no była taka zagadka, czy to boisko uda się doprowadzić do stanu używalności, bo w Małopolsce od kilku lat obfite opady. Ostatecznie udało się dzięki dobrej organizacji doprowadzić do tych zawodów. No i raz po raz, jak Państwo widzą, na początku tego spotkania Orłowcy naciskali po stałych fragmentach gry, ale koniec końców efektu bramkowego z tego nie było. A goście, a więc drużyna Brzeziny, no też starała się odgryzać i stwarzać swoje sytuacje. Tutaj ostre starcie, gdzie wydaje się, że zderzyło się dwóch zawodników gości. Tak czy inaczej arbiter podyktował rzut wolny. No i kolejna akcja drużyny przyjezdnych. Jest już w polu karnym Kuźma. O, tam dwukrotnie blisko było zahaczenia, ale ostatecznie nic z tego nie wyszło.
To też sporo było walki, sporo było gdzieś tam takich pojedynków bardziej fizycznych. Też są to drużyny, tak jak mówiłem, ze środka tabeli. No i ta zaciętość, też wyrównany potencjał, myślę, dwóch zespołów na początku tego spotkania był widoczny i się ścierał, można powiedzieć, na murawie. Tutaj jest strzał z dystansu, pofrunął Tomasz Kobylański między słupkami. No ale ten strzał też gola nie przyniósł. Kolejna akcja, oskrzydlenie, piłka do środka, Zając, ostemplowany słupek bramki Brzeziny. No i jeszcze tam potem pozycja spalona, zobaczmy jeszcze raz. No wszystko dobrze zrobił Krzysztof Zając, ciężko się do czegokolwiek doczepić. Wewnętrzna część stopy, bardzo dobry, plasowany strzał. Tutaj też troszeczkę szczęścia miał Kobylański, bo ta piłka równie dobrze mogła go uderzyć w głowę i do bramki wlecieć. Krzysztof Zając z rzutu wolnego, mocny strzał pod poprzeczkę, ale też całkiem nieźle radził sobie w tych trudnych warunkach Tomasz Kobylański. No i akcja gości Merta, dobre prostopadłe podanie był w polu karnym Michał Szewczyk. Chciał takim sytuacyjnym strzałem gdzieś pod poprzeczkę tą piłkę zmieścić. Natomiast zabrakło dokładności, brakowało w ogóle skuteczności z jednej i z drugiej strony. Tutaj kolejna akcja Brzeziny i też dobra interwencja Igora Matogi. Sprawdzony przy krótkim słupku, przypilnował swojego dobytku, można powiedzieć, bramkarz Orła. Tutaj weszliśmy w decydujący fragment tak naprawdę tego spotkania. Rzut karny dla Orła. No wydaje się, że tutaj bez dwóch zdań miało miejsce przewinienie Przemysława Bernasia, który za to wszystko został karany żółtą kartką, a do piłki podszedł Bartosz Kiełbus. No i bardzo pewnie, można powiedzieć, praktycznie nie do obrony z 11 metrów pofrunął, no też chyba mam wrażenie trochę wcześnie Kobylański w swoje prawo, ale oczywiście wykonanie tego rzutu karnego bardzo, bardzo dobre. Żółtą kartką karany Bernaś, jak wspominałem, ale został karany za, nie za faul, a za dyskusję z arbitrem. Jak się potem okazało, było to brzemienne w skutkach. Bernaś właśnie rozpoczynał tą akcję drużyny gości, piłka w pole karne. No i tutaj bardzo ostry, rzeźnicki faul, można powiedzieć, Przemysława Bernasia. Mówiłem przed chwilą, że ta pierwsza żółta kartka była brzemienna w skutkach właśnie po tej sytuacji. No ewidentna nakładka taka w stylu wschodnich sztuk walki w nogi Kyrylowa. Sędzia Górecki z Nowego Sącza, myślę, podejmuje dobrą decyzję w 42 minucie. No i Brzezina, można powiedzieć, w ciągu 2 minut bardzo mocno utrudniła sobie sprawę. Najpierw rzut karny i gol, a po chwili trzeba było grać w jednego zawodnika mniej. Co ciekawe, zespół Łukasza Szczepaniaka na tą stratę zawodnika zareagował naprawdę bardzo dobrze.
O, czasami tak jest, że grając w jednego mniej dodatkowe siły wstępują w zawodników, że ta drużyna się konsoliduje. No i tak to wyglądało, bo Brzezina naciskała. Merta, widać, że też potrafi dryblować ten zawodnik, tutaj się w tym wszystkim pogubił, aczkolwiek no, był tam jeden z ogniw takich bardziej aktywnych w drużynie z Osieka. Tutaj kolejna piłka w pole karne. No, Orłowcy w końcówce pierwszej połowy wydawali się <laughs> lekko zagubieni. No, piłka nożna to też jest sport paradoksów i tutaj można powiedzieć, że wszystko układało się po myśli Orła. Te ostatnie minuty pierwszej połowy były na korzyść gości. No i wszyscy zastanawiali się, jak to będzie wyglądało w drugiej połowie. Tutaj próba zaskoczenia Igora Matogi z połowy boiska. Tutaj fatalny błąd, no i gubili się Orłowcy. Ostatecznie Matoga w kapitalnym stylu tutaj ratuje zespół. Mieli też pretensje zawodnicy Brzeziny, że tutaj należał się rzut karny. No powiem szczerze, ta interwencja Krylowa spóźniona i tam był kontakt. No koniec końców sędzia uznał, że nie należała się tutaj jedenastka. No też to było pytanie, czy kartka ewentualnie. No, sytuacja kontrowersyjna, ale trzeba było grać dalej, a dalej Orłowcy radzili sobie tylko lepiej. 57 minuta, Krzysztof Zając, no creme de la creme można powiedzieć. W tej sytuacji Krzysztofa Zająca przepiękna bramka, zewnętrzna część stopy. Przyjęcie, zgaszenie tej piłki, no fenomenalny gol, co tu dużo mówić. Wizytówka, można powiedzieć, akcji i umiejętności Krzysztofa Zająca. Boczna siatka, nie do obrony, no ale też to przyjęcie tutaj, proszę zobaczyć, no naprawdę duża jakość, ale też do tego nas popularny kijek zdążył przyzwyczaić. No i Orzeł był tak naprawdę w wyśmienitej sytuacji, aczkolwiek brawa dla drużyny Łukasza Szczepaniaka, bo oni naprawdę zostawili kawał zdrowia tego dnia na boisku, walczyli do upadłego o bramkę choćby kontaktową, aby tutaj jeszcze wskrzesić sobie jakieś nadzieje. No a grali, przypominam, jednego zawodnika mniej, więc to naprawdę kosztowało bardzo dużo energii. W poprzedniej kolejce też pokazali zawodnicy Brzeziny, że potrafią wygrywać w tej lidze naprawdę z najmocniejszymi. Pokonany KS Chełmek, a Orzeł przystępował do tego spotkania podrażniony przegraną 4-0 z Tempem Białka. Tutaj szansa dla Kiełbusa na podwyższenie wyniku i też swojego dorobku okazałego bramkowego. Natomiast dobra interwencja bramkarza tutaj po raz kolejny Kobylański. No i mimo przyjmowanych bramek trzeba pochwalić też bramkarza, bo naprawdę uwijał się jak w ukropie. Tutaj taka interwencja instynktowna z najbliższej odległości. Też trochę ucierpiał przy tym wszystkim. Potrzebował dojść do siebie Tomasz Kobylański.
Zając. Dobrze sobie piłkę opanował, uruchomił partnera Górka, wbiegł w pole karne, szansa, Kiełbus nad bramką. No mógł zdecydowanie więcej tych bramek Kiełbus tego dnia zdobyć. A goście próbowali, ale też dobrze tego dnia był dysponowany Igor Matoga. Może nie miał jakoś bardzo wiele pracy, ale był bardzo efektywny. No i kolejna szansa dla Orła i świetna interwencja Kobylańskiego. No naprawdę wysoka nota dla tego golkipera, myślę, za ten mecz. Tutaj jeszcze kolejna szansa dla Brzeziny. Próba efektownej podcinki, bodaj Szywczyka w tamtej sytuacji, ale też nie skończyło się to golem. No i Orzeł jeszcze miał sytuację po rzucie wolnym. Kyrylow, Kobylański odbija piłkę, no i mamy gola. Michał Biela, który dosłownie kilkadziesiąt sekund wcześniej pojawił się na placu. No wykorzystuje błąd Kobylańskiego. Taka jest piłka w wielu sytuacjach. Bramkarz ratował swój zespół, a tutaj w końcówce też przytrafił się błąd, przytrafił się brak koncentracji, no i też wykorzystanie tych warunków, bo piłka bardzo śliska, widzą Państwo, że ta namoknięta, nawilgnięta murawa niczym gąbka na pewno tu nie ułatwiła sprawy. Tak czy inaczej Orzeł wygrywa to spotkanie dość pewnie, 3-0. Kiełbus, Zając i Biela. Orzeł wygrywa z Brzeziną Osiek. Dziękuję serdecznie, Maciej Szcześniewski. Do usłyszenia.